Świetnie planujesz, ale czemu nie robisz? Każdego dnia pojawiają ci się pomysły w głowie oraz niezwykle szczegółowy plan. Nawet do tego stopnia, że możesz czuć ekscytację. To dopamina. Twój mózg właśnie dostał swoją dawkę. Wow, czemu ja nie zarabiam milionów? Myśli sobie zadowolony i koniec. Bo w głowie już gotowe. Następny plan? Cykl się powtarza. Sprzątanie? dziesięć systemów w głowie. Projekt? Przemyślany każdy aspekt. Zakupy? Optymalne trasy w sklepach. Planowanie równa się natychmiastowa nagroda, jak scrollowanie. Wykonanie jest jak czytanie książki, odłożone w czasie, za wolne, niepewne. Więc planujesz dalej. Więcej opcji, więcej dopaminy, zero zrobionych rzeczy, a wieczorem poczucie winy. Jest kilka sposobów, żeby to obejść, a to jeden z nich. Rano, zanim mózg się obudzi, zaczynam. Bez planu, półprzytomny. I nagle mail wysłany, pokój posprzątany, zanim głowa zaczęła produkcję idealnych planów do niezrobienia. Zanim twój perfekcjonista się obudzi. Pewnie już to robisz. Te momenty, gdy jakoś się zrobiło, zanim się pomyślało. To nie przypadek, to obejście własnego mózgu, który jest za dobry w widzeniu opcji, za dobry w planowaniu. A czasem najlepszy plan to brak planu. Zacznij, zanim zaczniesz myśleć, bo myślenie bywa pułapką.